Witam Państwa w czwartek siódmego maja. Dzisiaj o godzinie ósmej Bank Anglii zdecydował się na pozostawienie stóp na niezmienionym poziomie. Również zakomunikował, że ustalono, że program zakupu aktywów zostanie utrzymany w obecnej wielkości sześciuset czterdziestu pięciu miliardów funtów, przy czym wyrażono również gotowość do dalszych działań w celu wsparcia gospodarki, więc chociażby to stwierdzenie spowodowało to, że funt brytyjski się umocnił, ponieważ czytając raporty banków inwestycyjnych, część z tych instytucji uważała, że Bank Anglii zdecyduje się na zwiększenie programu Quantitative Easing o sto miliardów funtów. Tutaj w tym przypadku dwóch członków Banku Anglii zagłosowało za takim działaniem, więc pierwsza część komunikatu została odebrana bardzo jastrzębio. Z kolei w dalszej części Andrew Bailey mówi, że Bank Anglii spodziewa się, że wraz z upływem czasu nastąpi gwałtowne ożywienie gospodarki, znacznie szybsza niż aktualna recesja. To będzie zdecydowanie szybsze odbicie. Mimo to wzrost bezrobocia może pogłębić się pesymistycznie ze względu na niechęć przedsiębiorstw do zwiększania zatrudnienia. Ja jeszcze bym osobiście zwrócił uwagę na ostatnią taką ważną informację dotyczącą inflacji, ponieważ członkowie uznają, że faktyczna stopa inflacji odbiega od celu w wyniku szoków i zakłóceń obecnych na rynku, a próby utrzymania wzrostu cen na poziomie docelowym w takich okolicznościach mogą powodować niepożądaną zmienność produkcji. Więc to jest komunikat, który, tak jak wspomniałem, wywołał silniejszy ruch wzrostowy na funcie brytyjskim. Od samego rana już prawie funt brytyjski względem amerykańskiego dolara zyskał około stu pipsów. Natomiast w dalszej części dnia na pewno trzeba zwrócić uwagę na przemówienie Baileya, które rozpocznie się o godzinie jedenastej. Natomiast o godzinie czternastej trzydzieści poznamy kolejne wnioski dla bezrobotnych wśród Amerykanów. Tym razem rynek zakłada, że przybędzie nowych trzy, trzy miliony nowych bezrobotnych. Poprzednie dane pokazały trzy i osiem dziesiątych miliona, więc cały czas to są bardzo pesymistyczne dane, natomiast widać, że ten poziom, poziom bezrobocia cały czas znacznie spada. Też część osób może się zastanawiać nad tym, dlaczego w Stanach Zjednoczonych tak szybko rośnie bezrobocie w relacji do innych krajów. To jest oczywiście związane z rynkiem pracy, w, w konstrukcji rynku pracy. W Stanach Zjednoczonych tak naprawdę pracowników można bardzo szybko zwolnić, natomiast w, w naszym kraju oczywiście wiemy o tym, że do zwolnienia dochodzi W, u osób, które mają umowę o pracę do miesiąca, jest miesięczny okres wypowiedzenia. Po trzech latach pracy to jest trzy miesiące. Natomiast we Włoszech, z tego co się orientuję, u nich ten czas jest jeszcze bardziej wydłużony, nawet może się przedłużyć o sześć miesięcy ten okres wypowiedzenia, więc to wszystko zależy od danego kraju, a ze względu na to, że w Stanach Zjednoczonych jest stosunkowo bardzo szybki okres zwolnień, to w Stanach Zjednoczonych ten poziom bezrobocia tak gwałtownie rośnie, więc czternasta trzydzieści, jeszcze raz przypominam, nowe wnioski dla bezrobotnych w Stanach Zjednoczonych. No i o godzinie szesnastej dzisiaj mamy przemówienie Christine Lagarde, gdzie być może tutaj odniesie się do ostatnich newsów z Niemiec, które tutaj dla przypomnienia Niemcy stwierdziły, że działania Europejskiego Banku Centralnego są niezgodne z konstytucją i tutaj przede wszystkim chodzi o proporcje zaangażowania skupu obligacji przez Europejski Bank Centralny. Niemcy od wielu lat cały czas naciskają na to, że kraje południa są lepiej traktowane niż inne gospodarki strefy euro. Natomiast jeżeli chodzi o część techniczną, na indeksie dolara jak na razie cały czas poruszamy się w konsolidacji, w pułapce pomiędzy poziomami sto dwadzieścia a niżej, a poziomem dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt cztery, więc ja bym pozostawał neutralny, jeżeli chodzi o indeks dolara. Bardziej będzie mnie interesowało, co będzie się działo powyżej tych dwóch poziomów. Natomiast jeżeli chodzi o rynek walutowy, wczoraj na eurodolarze zwracałem uwagę na dwa poziomy. Pierwszy jeden zero osiem, niżej okolice poziomu jeden zero siedem osiemdziesiąt cztery. Ten niższy poziom został przetestowany przez rynek i ten większość tego silnego ruchu spadkowego wczorajszego została odrobiona przez rynek. Cofnęliśmy się w okolice wczorajszego dziennego minimum. No i jak na razie cały czas moim zdaniem pozostajemy w pułapce, więc prawdopodobnie rynki będą czekać na dalszy rozwój sytuacji, przede wszystkim po godzinie czternastej trzydzieści, gdzie poznamy dane dotyczące nowych wniosków dla bezrobotnych w Stanach Zjednoczonych. Natomiast gdyby doszło do ewentualnej korekty niżej, na pewno bym zwrócił uwagę na poziom w okolicy jeden zero siedem sześćdziesiąt. No i też patrząc fundamentalnie na dzisiejszą zmienność euro-dolara, wydaje mi się, że to właśnie wystąpienie Christine Lagarde może dzisiaj mieć największy właśnie wpływ na euro-dolara. Natomiast jeżeli chodzi o funta brytyjskiego, wczoraj pod wpływem gorszych P M I-ów pojawił się silniejszy ruch spadkowy, natomiast jeżeli dobrze Pamiętam, jeżeli sobie spojrzymy na ten wczorajszy silniejszy ruch spadkowy, to ten ruch spadkowy pojawił się aż dziesięć minut przed publikacją danych fundamentalnych. W momencie, gdy te dane zostały opublikowane o godzinie dziesiątej trzydzieści, to tak naprawdę pojawił się niewielki ruch spadkowy, więc tutaj prawdopodobnie przed tymi danymi być może pojawił się jakikolwiek, jakiś wyciek danych. O tym oczywiście na chwilę obecną tak szybko się nie dowiemy. Natomiast jeżeli chodzi o wczorajszą dalszą zmienność, dzisiaj podczas sesji azjatyckiej funt brytyjski zatrzymał się w okolicy wcześniejszej konsolidacji, która była wybita, kilkukrotnie testowana. Tutaj dosłownie zabrakło kilku pipsów do przetestowania tego poziomu, a dzisiaj ze względu na dość jastrzębi komunikat, gdzie Bank Anglii nie zasygnalizował jak na razie zwiększenia dodruku pieniądza skupu obligacji, rynki odebrały tą informację pozytywnie. No i jeżeli sobie zejdziemy na niższy interwał, o godzinie ósmej pojawił się silny wystrzał w okolicy pięćdziesięciu punktów, natomiast dzisiaj jak na razie rynki znalazły opór w okolicy blisko wcześniejszych lokalnych minimów z wcześniejszej konsolidacji, okolice poziomu jeden dwadzieścia cztery dwadzieścia, więc zawsze po tak silnym ruchu wzrostowym naprawdę bardzo ciężko się handluje na wybranych instrumentach. Natomiast patrząc tak czysto technicznie na funcie brytyjskim, wydaje mi się, że dzisiaj ważną taką strefą na strefą wsparcia może być poziom w okolicy jeden dwadzieścia trzy osiemdziesiąt. Natomiast jeżeli chodzi o niższe takie potencjalne poziomy, gdzie może się pojawić reakcja wzrostowa, to mogą być poziomy w okolicy jeden dwadzieścia trzy czterdzieści trzy bądź też okolice jeden dwadzieścia trzy trzydzieści cztery. Jeżeli chodzi o U S D C A D, na U S D C A D wczoraj mieliśmy bardzo ciekawe zachowanie ceny, ponieważ z jednej strony amerykański dolar w, znaczno, w znacznej części dnia wczoraj głównie poruszał się w konsolidacji. Na indeksach amerykańskich panowała zmienność zarówno wzrostowa, jak i spadkowa. Na ropie przed silniejszym ruchem wzrostowym na U S D C A D pojawił się silniejszy ruch spadkowy, natomiast później w momencie, gdy Kanadyjczyk tracił na wartości, to ropa zaczęła zyskiwać na wartości, więc patrząc na przepływ kapitału pomiędzy tymi instrumentami, tutaj to zachowanie U S D C A D było dość dziwne. Natomiast ten ruch był dość silny i paraboliczny. Rynki znalazły taki najbliższy opór w okolicy poziomu jeden czterdzieści jeden pięćdziesiąt, z tego pojawiła się korekta, z tego poziomu pojawiła się korekta spadkowa. Natomiast podczas sesji azjatyckiej pojawił się silniejszy ruch wzrostowy wybijający wcześniejsze dzienne szczyty.
No i też za sprawą tego, że indeksy amerykańskie podczas sesji azjatyckiej cały czas zaczęły zyskiwać, to moim zdaniem finalnie doprowadziło do silniejszego ruchu spadkowego, więc wydaje mi się, że ten wczorajszy silniejszy ruch wzrostowy na U S D C A D był wywołany tym, że być może jakiś większy gracz na rynku chciał um, doprowadzić do wycięcia stop lossów. Te stop lossy zostały wycięte, więc pierwszym takim najbliższym poziomem wsparcia zosta-, moim zdaniem jest poziom w okolicy jeden czterdzieści siedemdziesiąt siedem. Natomiast wydaje mi się, że gdyby miało się pojawić silniejszy ruch osłabiający amerykańskiego dolara, no to zakładając, że ktoś załóżmy brał pozycje krótkie, shorty w okolicy poziomu jeden czterdzieści jeden pięćdziesiąt bądź też wyżej i delikatnie poniżej tego poziomu, no teraz jeżeli ten gracz chciałby załóżmy wybić kolejne stop lossy, to ja osobiście bym zwrócił uwagę na dwa poziomy w okolicy jeden czterdzieści dwadzieścia osiem i jeden czterdzieści zero pięć. Więc to jest taki potencjalny scenariusz, gdybyśmy mogli załóżmy się zabawić w wybijanie stop lossów, gdybyśmy załóżmy dysponowali na tyle dużym kapitałem, żeby doprowadzić do takiej zmienności. Jeżeli chodzi o S and P pięćset, S and P pięćset wczoraj przed otwarciem sesji nowojorskiej cały czas bronił poziomu dwa tysiące osiemset dziewięćdziesiąt cztery. W reakcji na bodajże chyba wczorajsze dane ze Stanów Zjednoczonych pojawiła się niewielka zmienność, natomiast tak jak ostatnio również wspominałem, w okolicy godziny dwudziestej pierwszej ostatnio pojawia się bardzo duża zmienność na S and P pięćset. Wczoraj na przykład o godzinie dwudziestej pierwszej pojawił się ruch spadkowy na dwadzieścia trzydzieści punktów. Przedwczoraj kolejny ruch spadkowy w okolicy znowu trzydziestu punktów. piątego, czwartego maja pojawił się z kolei tutaj silniejszy ruch wzrostowy również w okolicy trzydziestu punktów, więc nawet jeżeli ktoś nie ma czasu właśnie po godzinie dwudziestej pierwszej S and P pięćset może generować nawet dużo zmienność niż na otwarciu sesji nowojorskiej. Więc to są takie aspekty, gdzie czasami to są takie powtarzalne schematy, więc warto obserwować zmianę ceny, ponieważ sama, samo zachowanie ceny tak naprawdę może dać nam najwięcej wskazówek dotyczących tego, co może się ewentualnie wydarzyć. Jeżeli chodzi o bieżące takie potencjalne targety na S and P pięćset, wydaje mi się, że gdyby doszło do silnego wybicia poziomu powyżej dwa tysiące dziewięćset punktów, jeżeli ten poziom zostanie obroniony, to być może pojawi się silniejszy ruch wzrostowy. No i wtedy być może kolejnym takim targetem może być poziom w okolicy dwa tysiące dziewięćset czterdziestu sześciu punktów. Też osobiście bym zwrócił uwagę na dzisiejsze dane fundamentalne, ponieważ jeżeli spadnie wyraźnie poniżej oczekiwań liczba nowych wniosków dla bezrobotnych w Stanach Zjednoczonych, to być może rynki akcyjne odbiorą tego typu dane negatywnie. Jeżeli chodzi o niemieckiego DAX-a, ja wczoraj zwracałem uwagę na strefę, wczoraj po dziewiątej trzydzieści wyznaczyłem strefę powyżej poziomu dziesięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt pięć punktów. Uważałem, że jeżeli tutaj dojdzie do fałszywego naruszenia tego poziomu, to być może pojawi się silniejszy ruch wzrostowy, spadkowy, przepraszam. No i właśnie wczoraj przez znaczną część dnia z okolicy tej strefy pojawił się dość spory spadek, finalnie na około dwieście punktów. A obecnie obserwujemy silniejszy ruch wzrostowy. Tutaj też nie wspomniałem, ten ruch wzrostowy jest po części powiązany z indeksami amerykańskimi, czyli na S and P pięćset w ostatnich kilkudziesięciu minutach pojawił się silniejszy ruch wzrostowy, a powodem tego jest informacja dotycząca tego, że w przyszłym tygodniu ma się pojawić rozmowa telefoniczna pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Chinami. Tutaj oczywiście te rozmowy mają dotyczyć handlu. Więc rynki jak na razie pozytywnie odebrały tę informację, natomiast z drugiej strony też trzeba pamiętać o tym, że jeżeli pojawiają się tego typu informacje, to z drugiej strony w ciągu dnia mogą się pojawić informacje totalnie odwrotne, mogą być się pojawić negatywne informacje na ten temat, więc tutaj jeżeli ten temat zaczyna powracać, to przede wszystkim powinniśmy być ostrożni, jeżeli chodzi o nasze pozycje na indeksach. Jeżeli chodzi o DAX-a, pierwszym takim potencjalnym poziomem wsparcia moim zdaniem jest poziom w okolicy dziesięć tysięcy sześćset czterdzieści pięć, natomiast gdyby doszło do kontynuacji ruchu wzrostowego, gdyby wczorajsza strefa została wybita, to moim zdaniem kolejnym takim targetem może być poziom w okolicy dziesięć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt cztery. Jeżeli chodzi o dolar jena, wczoraj zwracałem uwagę na kluczowy poziom w okolicy sto sześć czterdzieści. Uważałem, że jeżeli ten poziom zostanie obroniony, a tutaj bardzo precyzyjnie rynki obroniły ten poziom, to może dojść do silnego ruchu spadkowego. Ten spadek się pojawił, natomiast jak na razie rynki wykazują większą siłę amerykańskiego dolara względem jena, dlatego też jak na razie pojawia się silniejszy ruch wzrostowy. Wydaje mi się, że jeżeli dzisiaj ten wczorajszy poziom, który wyznaczyłem, jeżeli zostanie agresywnie przebity i obroniony sto sześć czterdzieści jeden, to być może dojdzie do kontynuacji ruchu wzrostowego. Jeżeli chodzi o rynek złota, na złocie wczoraj zwracałem uwagę na przede wszystkim poziom w okolicy tysiąc sześćset osiemdziesiąt pięć. Również mówiłem o tym, że statystycznie w ostatnich dniach, jeżeli pojawia się silniejszy ruch wzrostowy czy spadkowy na złocie, to bardzo często po takich ruchach cena zaczyna odbijać albo zawracać, więc wczoraj również pojawił się taki ruch. Natomiast jak na razie jest bardzo ograniczona zmienność na złocie, więc jeżeli chodzi o rynek złota, ja bym pozostawał cały czas neutralny.
Tak spoglądam cały czas na Kanadyjczyka. Kanadyjczyk cały czas zyskuje na wartości. No i na koniec jeszcze zerkniemy sobie na ropę. Na ropie wczoraj zwracałem uwagę na potencjalny poziom wsparcia w okolicy dziewiętnaście siedemdziesiąt pięć. Tutaj zabrakło kilku punktów do przetestowania tego poziomu, natomiast ten poziom, na którym się obecnie znajdujemy, moim zdaniem jest takim poziomem bardzo neutralnym. Natomiast jeżeli chodzi o wczorajsze dane dotyczące zmiany zapasów ropy, te zapasy spadły, ponieważ rynki oczekiwały wzrostu zapasów do ośmiu i pół miliona baryłek, natomiast te zapasy pokazały cztery miliony sześć, cztery i sześć dziesiątych miliona baryłek, więc to była krótkoterminowo jedna z tych pozytywnych informacji, która w ostatnich miesiącach tak naprawdę się nie pojawiała na rynku ropy. Więc tyle z mojej strony, życzę powodzenia, zachęcam do subskrypcji i do usłyszenia do jutra.